dziewiątego października na tym, na wysypisku, moi drodzy. Dzień dobry widzowie, dziewiątego października. Tutaj mam pierwszego znajdka. Nie wiem, co tu jeszcze wypatroszyć z tego. Dzisiaj, dzisiaj taki e, totalny skrót, moi drodzy. Życzę miłego oglądania. Taki kilkuminutowy skrót zrobię. No i co tu jeszcze wyciągnąć? To chyba wyciągnę. Tutaj też miedziu, nie. Kabelki, tak, kable. Tutaj to, to, to. To mam z neciaka. Jedna piętnastka, jedna ósemka. Z tego kosza. Parę minut później, moi drodzy, to mam z krzaków piwosza. Te trzy mam z tego placu zabaw tutaj i to aluminium. A ta jest do oddania w Lidlu niestety. Chcąc nie chcąc będę musiał dzisiaj pojechać do Lidla. No i tu etykieta do uratowania, nie? Też takie całkiem zniszczone. Spróbujemy. Jestem naprzeciwko Lidla. Tu jest kolejny plac zabaw. Zobaczcie, ile butelek tu leży. Zaraz wam pokażę to na ławce tam. I co jeszcze znalazłem. A więc tak, moi drodzy, co dał ten plac zabaw i krzaki wokół niego. Tutaj osiem butelek po piwie, dwie po dwadzieścia pięć, tu jest jedna, jedna do naprostowania, dwie piętnastki takie i tyle aluminium. Teraz jadę do Lidla zrzucić te dwudziestki piątki i później do tego kolejnego, do tego następnego automatu. Zobaczymy, co dostaniemy za to wszystko. Tak, moi drodzy, z Lidla mam dwa euro za osiem puszek. dziewiątego października na tym, na wysypisku, moi drodzy. Zobaczcie, wózki posprzątane dzisiaj. Ktoś je tu zabrał stąd. Ale tych innych gratów niestety nie. Ciekawe, kto odebrał te wózki tutaj. Czy może sobie ktoś na złom wywiózł? Tego byłbym ciekaw. No i to na dzisiaj wszystko, moi drodzy. Zobaczcie, dziewiąty. Jeszcze za te śmieci dostałem jeden trzydzieści cztery, jedna za dwadzieścia pięć, trzy po piętnaście, osiem po osiem. To mi zostało tutaj, to idzie do skrzynki, moi drodzy. To też idzie do skrzynki, te dwie. Ta idzie do nietypowych. Tutaj znalazłem dzisiejszy numer, dzisiejszy numer, zobaczcie.
Tygodnika, nie, to jest chyba miesięcznik. Nie, dwadzieścia dwa to jest dwutygodnik, czyli co dwa tygodnie to wychodzi. Automotosport, zobaczcie jaka cena, cztery dziewięćdziesiąt. Dzisiejsze wydanie mam na prezent dla kogoś. <laughs> I co tu jeszcze mam? Aha, tyle aluminium dzisiaj. Kupę nawet. Dwa kable i tamte części z tej pralki, nie? Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i do kolejnego. Dzisiaj taki krótki odcinek, bo krótka runda była. No, po zawodach jeszcze tu, tu taką tytkę znalazłem, zobaczcie. Cztery puchy. Tu jest piąta. Chyba to przejadę się jeszcze to oddać gdzieś. Tam jeszcze mam jedną puchę w tym znalazłem, to mam sześć puszek. To jest jeden pięćdziesiąt. Jadę do Neciaka, może jeszcze coś znajdę po drodze. No i prostuję to tutaj, moi drodzy, zobaczcie. Tu wyprostowałem już, tu wyprostowałem, tam wyprostowałem. Tu jest taka ucięta, nie? Do połowy. Zobaczymy, czy to przyjmie. Ale mam już znowu siedem puszek, nie? Takie coś. Nie wiem, czy to już miałem. Chyba tak. siedem puch. I jeszcze coś tam znalazłem. O, tutaj. Sztaudera, znaczy po sztauderze i po salitosiku. Tylko to sobie zostawię do, do tego, do skrzynki znowu, nie? Jadę to oddać i będzie znowu piątak, nie? No dzisiaj. A nie chciałem już zbierać, nie? Tylko tak to wszystko leży po drodze, pod nogami. Dlaczego nie, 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 nie podnieść, nie? Zobaczymy, co ten tu przyjmie. Najważniejsze to tutaj. <laughs> Do połowy, butelka do połowy tylko. W połowie ucięta. Wzięło. Elegancko. Teraz jedziemy. Nie chcę. Wzięło. Euro. Euro dwadzieścia pięć. Poczekaj, tu mam jedną szklaną. Poszła. Puchy też idą. To mamy jeden pięćdziesiąt osiem. I tej chyba nie przyjmie. A, tak jak mówiłem. To jest od z tych krzaków od piwosza znowu, wiecie? Z krzaków piwosza. Nie. A wzięło ją. Zobaczcie. A ta mała idzie do skrzynki. jeden dziewięćdziesiąt jeden, moi drodzy. Jeszcze do tego dochodzi. jeden dziewięćdziesiąt jeden to mamy ponad pięć euro, nie? Dziękuję za oglądanie i cześć.